Spotykamy się właściwie przed wejściem na scenę, bo to minuty dzielą od wejścia na koncert Śląsk Maturzystom. Pamięta pan swoją szkołę?
Jak najbardziej. <laughs> Miło wspominam. Ja pamiętam, jak przyszedłem do szkoły, taka historia mi się przypomniała na szybko, jak unikłem, znaczy niby unikłem, nie kocowania, tylko jak to mówili oni zawsze, no chrzestu po prostu.
A, jasne, że kocuwa była taka.
<laughs> Tak, no tak, no, chrzest. I ja od razu oczywiście się wkręciłem do Rady Młodzieżowej jako akustyk, więc wszyscy przychodzili chrzest, a ja po prostu sterowałem <laughs> sprzętem, ale okazało się, że na koniec, że nie ominął mnie chrzest. Ale było super, bardzo dobrze wspominam te czasy, jak się chodziło do szkoły. Super.
Jasne. My też jesteśmy taką szkołą, w sensie Politechnika, tylko, prawda? No więc dzisiaj gramy dla maturzystów, chcielibyśmy, żeby dużo ich do nas przyszło, ale też dzisiaj bardzo dużo ludzi przyszło na ten koncert. Grał pan już w Gliwicach?
I oczywiście, że tak. Ja pamiętam, że grałem w Gliwicach częściej niż w Rybniku swojego czasu. Dawno, dawno temu, to było z 15 lat, może z 13 nawet. I jeździło się tutaj, bo tu miałem super ekipę, którą serdecznie pozdrawiam, wspólny mianownik. I częściej właśnie stacjonowałem tutaj niż w Rybniku. Także jak najbardziej prowadziliśmy tutaj imprezy w różnych lokalach. Graliśmy też na Politechnice z 3 lata temu? 4? Nie pamiętam dokładnie.
No i chyba wszystko jeszcze przed nami, w sensie takim, że Politechnika się też z panem spotka, nie raz jeszcze.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Jasne. A co dzisiaj usłyszymy, proszę powiedzieć? Będą jakieś zaskoczenia muzyczne dla nas?
Będą na pewno, ale głównie będziemy grać nową płytę, gatunek L. Oczywiście nie jeden do jeden jak na płycie, ale będą różne remiksy, różne wersje, aranżacje, także będzie się działo na pewno.
No jasne, nie mogłoby być inaczej. Pewnie to skoro o muzyce, to inspiracje na przestrzeni lat się zmieniały, bo to trochę już trwa ta przygoda z muzyką.
Mhm. Zmieniały się, zmieniały, tak. Wcześniej, gdzieś tak z 7 lat temu, słuchałem więcej reggae, dancehallu, więc inspirowałem się takimi artystami z Jamajki, nie tylko oczywiście, z Anglii, z Holandii, ze Stanów, a od dłuższego czasu gdzieś tam przyszedł do mnie jazz, przyszedł do mnie funk, soul i muzyka eksperymentalna chyba, bo teraz tak naprawdę mnóstwo artystów robi, znaczy zawsze robią muzykę, tylko teraz tego najczęściej możemy usłyszeć właśnie muzykę, nie da się już teraz szufladkować, bo tak naprawdę nie wiadomo, co to jest. Po prostu to jest dany artysta i tyle. Muzyka. Więc polecam.
Tyle i aż tyle.
<laughs> Poszerzać horyzonty, tak, dokładnie.
Bardzo uprzejmie dziękujemy.
Super, dzięki wielkie.